Platforma Eureca dostępna jest w wersji serwerowej i wersji desktopowej. Spójrzmy, jak wygląda funkcjonalność Eureki. Czyli system Eureca oparty jest na hurtowni danych. Wspomaga w procesach analiz raportowania i wizualizacji danych, a także w planowaniu i w budżetowaniu. W systemie Eureca można robić dowolne kalkulacje i alokacje. I z naszym rozwiązaniem można pracować w wersji desktopowej, czyli w interfejsie aplikacji, poprzez Excela i przeglądarkę internetową. Tak wygląda pełna funkcjonalność platformy Eureca. Przygotowaliśmy wersję dla kontrolerów, którzy mają pracować jedynie we własnym zakresie. Zatem pracują w wersji desktopowej, natomiast mogą tworzyć raporty i formularze do budżetowania w postaci Excelowej. A zatem Eureca Desktop daje możliwość zaimportowania danych, które znajdują się w plikach Excelowych, po to, żeby móc te dane analizować i wizualizować za pomocą różnych narzędzi. Analizy przestawne, analizy ad hoc, analizy przestawne w kolejnym interfejsie i raporty Excellent. Na podstawie danych, które wprowadzimy do systemu, możemy stworzyć dowolny model budżetowy po to, aby w Eurece móc analizować nie tylko dane o wykonaniu, ale również wykonanie w porównaniu do planu, do wielu wersji i do forecastu. A zatem, jakie jest porównanie między tymi dwiema wersjami? W wersji desktop i wersji serwer obsługujemy takie procesy jak planowanie i budżetowanie, analizy wielowymiarowe i analizy ad hoc. W wersji serwerowej, kiedy mamy dostęp również przez przeglądarkę internetową, możemy dane wizualizować za pomocą pulpitów menedżerskich. W obu wersjach dostępne jest raportowanie Excellent, z tym, że w wersji desktopowej raporty są wysyłane menadżerom, natomiast w wersji serwerowej są po prostu dostępne przez przeglądarkę internetową. Modelowanie OLAP i szybki model danych, czyli możliwość stworzenia dowolnej kostki OLAPowej i zasilenie plikami Excelowymi dostępne jest w obu wersjach. Hurtownia danych i mechanizmy do zaciągania, transformacji, przetwarzania danych dostępne jest w wersji serwerowej, tak samo jak zaawansowane modele obliczeniowe czy też formularze. Wdrożenie systemu Eureca można rozpocząć od wersji desktop po to, aby ją rozwinąć w kierunku wersji serwerowej. Rozwinąć zarówno po stronie integracji z systemami, które funkcjonują w przedsiębiorstwie, czyli budując hurtownię danych albo data marty i automatycznie te dane aktualizując, a także rozszerzając dostęp do systemu Eureca poprzez przeglądarkę internetową, poprzez Excela dla wielu użytkowników w organizacji.